Witajcie w moim Let's Playu z Harry Potter i Kamień Filozoficzny. Na PC-ta, tutaj 2001 rok, Electronic Arts. I zaczynamy. Boże, ludzie, to jest, kurde, taki skok nostalgii teraz. Witajcie z powrotem, moi drodzy. Przy Harrym Potterze, w wersji PC Kamienia Filozoficznego. Sam nie wiem, co ja tutaj robię. Gdyby ktoś dzisiaj rano opowiedział mi, że ej, Gerald, będziesz nagrywał dzisiaj wieczorem za kilka godzin Harry'ego Pottera i Kamień Filozoficzny na PC. Pierwszy raz od 2013 odpalasz tą grę i grasz w bardzo nostalgiczne uczucia. Powiedziałbym, że jest wariat, bo myślałem, że to się nigdy więcej nie stanie, ale brakuje Let's Playa z Harry'ego Pottera i Komnata Tajemnic u mnie na kanale. Niestety ten Let's Play kiedyś skasowałem, a nie mogę nagrać Komnaty Tajemnic tylko nie nagrywając wcześniej Kamienia Filozoficznego, prawda? A tyle czasu minęło, możemy to odświeżyć, może jedna lub dwie osoby się ucieszą. I pogramy w tą cudowną, nostalgiczną dla mnie grę. Pierwszy raz od dawna. Ciekawe, czy cokolwiek pamiętam. Kiedyś miałem 100% tej gry w głowie. Teraz nie będę nic sprawdzał, a i tak spróbuję zdobyć wszystkie karty. O, umówmy się, zrobimy taki challenge. Zaczynajmy! Nowa gra! Tutaj tylko testowałem, czy wszystko działa. Let's go!
There was nothing about the starry sky that night to suggest that strange and mysterious things would soon be happening.
Sobie herbacie nalewam.
As unsuspecting muggles slept, a huge motorbike with a giant astride it tumbled down from the darkness.
Jak ja kocham te obrazki.
The giant, named Hagrid, left a blanket-wrapped bundle on the doorstep of number 4 Privet Drive.
O, myszka, lol.
Nestled in the bundle was a baby. Harry Potter, the boy who lived. For the next 11 years, Harry lived with his dreadful step-parents, the Dursleys, until that fateful day when he received the letter inviting him to attend Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry. Hagrid took Harry to Diagon Alley to purchase a most unusual list of school supplies. While at Gringotts Wizard Bank, Hagrid collected a scruffy package from Vault 713, mentioning to Harry that the package, whatever it was, would be safer at Hogwarts. Soon after, Harry caught the Hogwarts Express from platform 9 3/4 and left the Muggle world far behind.
Dumbledore stood up. This term, the corridor on the third floor is out of bounds to everyone who does not wish to suffer a most painful death. Harry sat beneath the Sorting Hat, hoping that he would not be chosen for Slytherin House over Gryffindor. Not Slytherin, eh? Said the hat in his ear. You could be great. It's all here in your head, and Slytherin will help you on your way to greatness. No? Well, if you're sure, better be
Gryffindor! Yeah. Ale ja kocham głos tego narratora, taka nostalgia. I ta kolorystyka. O, nie mam cyberokularów. Dlaczego akurat tym razem okulary muszą działać?
Welcome to Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry. I am Albus Dumbledore, your headmaster. Now, Hogwarts is full of secrets, Harry, so search behind every door.
Albus! Stary zgredzie.
But keep in mind, not all secrets are rewarding. Only this morning, I took a wrong turn and stumbled upon a room full of chocolate frogs. But alas, when I returned, they'd been replaced by a nasty horde of fire crabs. Now, up the stairs and off to your lessons. Don't be late.
Don't be late. Nie, oczywiście, że się nie spóźnię. Yo, Fresh D! O kurde, WASD nie działa? Ej, to dlatego miałem upośledzenie jako młody, że nie potrafiłem grać na WASD. Ta gra nauczyła mnie grać na strzałkach, jo! Mógłbym grać myszką, ale dostaję ADHD, kiedy myszką tutaj przewracam się, nie. Gram klawiaturą. W Gothica i Harry'ego Pottera pierwsze trzy części zawsze grywałem tylko na klawiaturze. Jo!
Your first lesson is upstairs on the third floor, Mr. Potter. Off you go.
Tata.
Off you trot, Harry. You'll never know where these corridors lead unless you explore them.
Będziemy zagadywali, ile się da.
Your first lesson is upstairs on the third floor, Mr. Potter. Off you go.
No dobra, chyba już więcej z niego, więcej
Off you trot, Harry. You'll never know where these corridors lead unless you explore them.
z niego nie wyciśniemy. Tutaj nie ma żadnych skrzynek, w drugiej części byłaby to skrzynka. No cóż, pierwsza część jest dość zamknięta i pamiętam, jak bardzo jako dzieciak wzbudzało to moją wyobraźnię, wyobrażając sobie, co może być za tymi drzwiami, co może być za tymi drzwiami.
Your first lesson is upstairs on the third floor, Mr. Potter. Off you go.
W dwójce jest to wielka sala. No tutaj wiemy, że są błonie, ale właśnie tyle pozamykanych drzwi.
które też mniej więcej w podobny layout zamku w drugiej części będą otwarte i prowadziły do różnych miejsc, albo nawet do innych niż w jedynce, ale tak sobie wyobrażałem cały Hogwart za dzieciaka w głowie.
Hey, Harry! Remember me, Ron Weasley? My brothers, Fred and George, have something to show you.
To było niesamowite.
Follow me.
Ale dziwnie się gra na myszce. Ta gra, która w sumie kształtowała mój angielski? Był to w każdym razie pierwszy raz, gdy miałem kontakt ze słyszalnym angielskim poza szkołą, co nie? No były jeszcze VHS-y, kasety VHS z Władcą Pierścieni, ale to lektor zagłuszał większość, więc no...
Follow me, Harry.
Tak czysty angielski chyba był tu. Ej, Mafia fasolkowa!
Hello, Harry. We can show you how to get around Hogwarts. As a first year, you have a lot to learn.
Fred, George, wy nic po nie.
Follow us for a secret lesson.
I'll see you later in Defense Against the Dark Arts class.
Secret lesson, ta. Już to widzę.
Good luck, Harry.
Ci gangsterzy będą chcieli mnie w swój przemyt fasolek i swój nielegalny handel wprowadzić, jak to zwykle. Bandziory.
We're going to teach you how to climb. Run to the bookcase and don't stop. You'll climb up. Above the bookcase is a Bertie Bott's Every Flavour bean. Collect all the beans you can find and meet us in the next room.
Też dobre. Biegnij z całą szybkością, jaką masz, o ścianę. Nie złam nosa, ale wespnij się za to automatycznie. Tak, nie chcę wiedzieć, ile dzieciaków miało pozałamane nosy później, bo biegały <laughs> głową o biblioteczki w szkołach czy coś. Swoją drogą, co to w ogóle za dziwny parkour? Uwielbiam te obrazy i w ogóle. Uwielbiam kolorystykę tej gry. To jest idealnie oddana kolorystyka pierwszych dwóch filmów. Bo nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale w Harrym Potterze nauczyłem się to w podcaście niemieckim użytkowniczki Cold Mirror, Kadi, 5 Minuten Harry Podcast, gdzie 5 minut każdego, w każdym odcinku podcastu 5 minut filmu Kamienia Filozoficznego analizowała i tam wiele faktów i ciekawostek wbudowała i no właśnie.
Well done. Now, let's try jumping. Run to the ledge, then press the jump button to jump across. If you fall down, you can climb back up and start over.
Jedynka i dwójka są w takim złoto-pomarańczowym stylu, takim bardzo jasnym.
Meet us in the next room. We'll take the shortcut and meet you there.
Trzecia część już bardziej taka niebieska, zielonkawa. A później robi się coraz ciemniej tylko. Pierwsze dwie części były jeszcze takie bardzo wesołe i złote. No i to właśnie odzwierciedlają też gry, co jest mega fajne. Ja już wiem, co to będzie. Patrzcie, jak ja go wykiwam, ty. Patrzcie, ha, myślał, że mnie przestraszy.
Potty Wee Potter!
Haha, <laughs> krzywo się pojawił przez to.
That's Peeves the poltergeist. He's always causing trouble.
Frajer.
Peeves doesn't like first So watch your step.
Nie wyobrażacie sobie, jak ta gra kształtowała moją wyobraźnię. Tutaj sobie chciałem wszystko badać. To, że w ogóle tutaj za tamtych czasów mogłem spaść na dół i sobie pochodzić, myślałem, że kurde, tu musi coś być, jakieś znajdźki czy coś. Byłem tak bardzo pod wrażeniem, nie? I szukałem każdy zakamarek. Te asety w mojej głowie były jako rzeczywiście elementy, z których budowałem sobie własne światy. I to, że tutaj w górę idę, idę i nawet gdybym natychmiast, kiedy oni wybiegli, szedł tym kierunku, bym ich tutaj nie spotkał, bo oni gdzieś tutaj w ścianie zniknęli. Nie wiem, pamiętam, że kiedyś można było chyba tutaj jakoś zgliczować to, że można było zobaczyć, gdzie oni dokładnie zniknęli w ścianie, ale to jest... Czy to jest duch córki Helgi Hufflepuff? Szarej Damy, czy jak ona się nam nazywa? No cóż, chciałbym mieć po prostu do dyspozycji taki tool do modów, jak do Gothica było, gdzie można było sobie asety z gry wziąć i po prostu rozłożyć sobie po swojej mapie, jak się chce. Można było wczytać na przykład tutaj stół i go gdzieś tam postawić i w ten sposób budować swoje własne poziomy. Jak w Mario Makerze albo coś takiego. Albo innych tam. Ty, on, no tak, rzeczywiście, on może mnie zranić. Tak jak w RPG Makerze robić po prostu własną grę na tym silniku, to byłoby coś.
You're getting the hang of this. In Hogwarts, you'll find all sorts of wicked treats. To pick up a treat, just run over to it. Chocolate frogs boost your energy. Bertie Bott's every flavour beans are fun to collect. We're collecting them too. We need 25 beans, Harry. Come back when you've got them all. Come see us and we'll show you the way to class.
No to zbiorę wam z łamasy tych 25 fasolek, żebyście mi dali kartę Dumbledora, spoiler. Uwielbiałem to, że tutaj można było na tej grafice zobaczyć, gdzie będzie przejście, bo taki kwadrat jest troszeczkę ciemniejszy czy coś. Że te znajdźki były takie widoczne, to było dla mnie coś niesamowitego. To ja rzeczywiście wyobrażałem sobie przez dorastanie z takimi grami świat i rzeczy i osoby w takim wyglądzie, w tej estetyce. Nie wiem, jak wy to mieliście. Sobie wyobrażałem w Gothicu, na silniku Gothica rzeczy, wyobrażałem sobie na silniku Star Wars Jedi Academy, na silniku The Legend of Zelda, Ocarina of Time, albo właśnie tutaj Harry Potter, albo tam jakieś, no te gry 3D, o właśnie Super Mario 64, tak sobie rzeczy wyobrażałem, to było dzikie. I nie tak, że miałem jakieś upośledzenie i sobie wyobrażałem rzeczywistość, taki mieszałem rzeczywistość z grą, tylko nie, po prostu miałem pomysł i wyobrażałem sobie świat na silniku gry i tak jakbym swoją własną grę wtedy budował, że o, dodatkowe poziomy do gier, czy coś takiego.
Tak bardzo te gry, które ograniczone były kiedyś, wzbudzały moją wyobraźnię i jakoś z tą grą szczególnie, z Harrym Potterem 1 to bardzo łączę, przez to jak wszystko było ograniczone i jeszcze nie tak otwarte jak w Komnacie Tajemnic. Dziwię się, że nie stałem się twórcą gier. Nie wiem, jak do tego nie doszło.
Thanks, Harry. We couldn't have done it without you. We need the beans for some <clears throat> experiments. Here's a wizard card for you. You've earned it.
Pewnie przez to, że programowanie jest kurewsko irytujące.
Climb through the secret exit above the bookcases to get to your first spell lesson.
A do 3D modelingu nie mam talentu.
Good luck.
No patrzcie, Dumbledore. I czy uda mi się jakoś to ładnie skołować, że skoczę na niego? Nie, nie udało się. Chociaż tak udało się, jest! <laughs> Że lewituję. Jestem Harry Potter, jestem czarodziejem. O, uwielbiam, jak takie głupoty na wizji działają. No, wycisnąć dialogi?
You'd better get going or you'll be late for your first lesson. You'd better get going or you'll be late for your first lesson.
Ciekawe, czy oni też się zamienili swetrami, żeby ludzie myśleli, że to jest George, a to Fred, a jest odwrotnie.
Climb through the secret exit above the bookcases to get to your first spell lesson. Good luck. Climb through the secret exit above the bookcases to get to your first spell lesson.
Mhm, powtarzają nawet to samo. To też, kurde.
Good luck.
Te wazony, nie? Ja kiedyś myślałem, że one mają jakieś znaczenie. Albo że rzeczywiście ma sens, że one tutaj są. Ogólnie to wszystko, co tutaj mieliśmy, to jest sekretna droga, którą nikt nigdy nie chodzi, której nikt nie znał, chyba że ma mapę Huncwotów. Czaicie? I Rytek, i duchy są jedyni, którzy tutaj są. Najczęściej, nie? I to jest taki poziom, zawsze lubiłem sobie wyobrażać w realiach Pottera, jak to działa. Nikt tędy nigdy nie chodzi, a tak rozbudowane miejsce i wychodzimy tu i jak to jest fajnie połączone, akurat tam, gdzie musimy iść. Skrót.
Well, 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 if it isn't the famous Harry Potter.
O nie, rozpieszczony dzieciak.
I'm Draco Malfoy, and you do well to show me respect. These are my fellow Slytherins, Crabbe and Goyle.
No, no.
Naturally, we Slytherins are going to win the House Cup and the Quidditch Cup.
Grubasek i brudasek. Moi ulubieni koledzy.
You better stay out of our way, Potter. Let's go, boys.
Dziecko Neostrady wredne. Nie, Hermiona, musisz poczekać. Mój przyjacielu. Filch!
Move along, Potter. Keep away from this corridor if you know what's good for you. <laughs>
No jak ja go kocham. <laughs> Ten jego aktor głosowy jest mistrzowski. <laughs> Intruda! Uwielbiam go, ej!
No one gets past Argus Filch and makes a fool of him.
Ja jesteś głupiec.
What's that?
Where was it?
Po prostu mistrz. Ten Filch jest moją ulubioną postacią w pierwszych dwóch częściach gry, bo ten aktor głosowy, ten model i to, co się z nim dzieje. Po prostu zawsze się serce cieszy, kiedy go słyszę.
Move along, Potter. Keep away from this corridor if you know what's good for you. Muff away, Potter. What's that?
Szczególnie właśnie ta opcja dialogowa, albo gdy krzyczy Intruda! To jest coś pięknego, kocham. I pamiętam, jak to wszystko jest połączone, nie? Tutaj na przykład jest teraz normalna droga, którą mielibyśmy przejść tutaj, ale droga jest zamknięta. Bo nie wiem, bo mamy nie wracać teraz, bo jest lekcja, ale Malfoy tędy szedł i kiedyś później w grze będziemy mogli też tędy przejść. Dziwne, że to nie otworzyli już teraz, że akurat ten obszar nie jest aż tak otwarty. No ale wtedy nie mogliby zmieniać tak bardzo
Hello, Harry. It's me, Hermione Granger. We met on the Hogwarts Express, remember?
kolejności pokojów i gdzie, które drzwi prowadzą i tak dalej.
Defense Against the Dark Arts is through this door. Follow me.
No bo nie oszukujmy się, w tej grze bardzo użyli tego, że różne drzwi prowadzą czasami gdzie indziej, albo pokoje, w których już byliśmy przy drugich odwiedzinach są inne. No, gdyby to był otwarty świat, tak jakby, otwarty Hogwart, jak w Komnacie Tajemnic, nie mogliby sobie na coś takiego pozwolić. Bo nawet jeżeli byliśmy w jakimś pokoju już raz, gdy jeszcze raz go odwiedzamy, jest to po prostu inny poziom z innymi skrzynkami.
I am Today we'll learn how to protect ourselves against the dark magic with the Flipendo spell.
Quirrell! Stary turbanie.
Watch my wand. Then hold down the mouse button and repeat the pattern.
Okej, ludzie, czas pokazać, dlaczego nigdy nie będę zarabiał na sztuce.
Release the button when you're done.
Chyba że to, co ja tutaj robię, chcecie nazywać sztuką? Wow. Moja myszka nie jest dobra. Moja myszka jest okropna. Ale wystarczy. Wiele lat studiowałem, jak to mniej więcej działa. I trzeba jak najdokładniej rysować i jak najszybciej.
That was a shaky effort, Mr. Potter.
Miałem z czasem inne teorie, nagrywałem tą grę chyba z 5 razy, z czego mój ostatni Let's Play z 2013 jest tym najbardziej aktualnym.
Do practice. 5 points for Go on, Mr. Potter.
I tam chyba zrozumiałem w miarę, jak to działa, ale no, kiedyś myślałem, że mam to robić jak najwolniej, albo wracać się jej w ogóle, ale nie, liczy się po prostu, jak dojdziesz do końca, puść.
Try again.
Jak dojdziesz do końca, po prostu puść. Bo właśnie czas się też wlicza. Szybkość tego,
That was a shaky effort, Mr. Potter.
jak szybko to robisz na liczenie punktów.
Do practice.
Chyba, że się mylę.
10 points for Gryffindor.
Mam wrażenie. Bo znam to i tak tylko z metody prób i błędów i nie wiem, 12 lat to nie grałem.
Try again, Mr. Potter.
Chociaż to nie tak, że nie miałem styczności z tą grą. Oglądałem kilka let's playów, na przykład u Soprana. Bardzo kolegę Soprana pozdrawiam.
Dwa Let's Play chyba u niego oglądałem, u kolegi Sadzia chyba oglądałem Let's Play, bo chyba robił po mnie.
Well done, Mr. 15 points to Gryffindor.
Za tamtych czasów, u Nero chyba streama oglądałem, u wielu chyba oglądałem.
Try again, Mr.
To jest tak jak z GTA San Andreas i GTA Vice City. Let's Playe mogę oglądać w kółko z tych gier. Kiedyś miałem też teorię, że zostać troszeczkę... O, patrzcie, jak się nie udało. A nieważne. 3 razy się udało.
A respectable effort, but not
Że jak zostanę kursorem przytrzymanym na samym końcu, że to mi też nabija punkty, myślałem. 3 z 4, no 30 punktów dla Gryffindoru. Slytherin i tak ma więcej.
splendid. You may now enter the Flipendo Challenge to practice the spell. Follow me, Mr.
Też mnie zawsze fascynowały te klasy, jak one są przypadkowo dobrane z uczniów, z NPC-ów.
Potter.
Każdy wygląda inaczej, ale z Gryffindoru jest tylko Hermiona. Gdzie jest Ron?
Hold down the mouse button to aim the Flipendo spell. Release the button to cast the spell. Try it on that barrel.
O matko ta gra. O matko ta gra. Muzyka w tej grze jest przeboska. Gry Harry'ego Pottera miały tak boską muzykę. I ten klimacik niepowtarzalny. Flipendo! Albo raczej... Legendo! Legendą! Zawsze słyszałem tutaj. Legendą! Legendą! No tak, nie wiem dlaczego to dla mnie kiedyś brzmiało jak legendą. To Flipendo, klasyczne zaklęcie, które chyba występowało w książce i filmie, ale tak naprawdę gry zrobiły z niego to, czym jest dziś. <laughs>
Cast your Flipendo spell at the switch on the wall to open the door. Flipendo affects all sorts of things, such as this cauldron. Knock it over, Mr. Potter.
No, takie fajne zaklęcie, kurde, do wszystkiego. Można tutaj sobie wywracać wazony i różne takie kotły. Można przyciski z tym znakiem Flipendo, nie wiem dlaczego one gdziekolwiek miały być, by coś atakować albo coś tam odblokować, żeby przełączyć. No po prostu przełączniki. Co to w ogóle jest? Kiedyś myślałem, że to jest lew z włosami ludzkimi, kurde. Król Teoden z Władcy Pierścieni, tylko <laughs> z ryjem lwa, ale jak tak się zbliżam, czy to jest czarownica z okularami słonecznymi, która patrzy na ciebie z nad okularów słonecznych? Nie wiem, jakieś widmo to ma chyba być. Dziwne. Bardzo, bardzo niesamowite. O, tu jest sekret, kurde. <laughs> Już to widzę. Wiecie, ta gra jest dla mnie pod kilkoma względami mocnym skokiem nostalgii, bo nie przypominam sobie tylko dzieciństwo, nie przypominam sobie tylko uczucia, które miałem jako dzieciak, jako młody dorosły, jako starszy dorosły, jako młodzieniec.
To miałem zawsze. Te uczucia wspomnień z grania w to jako dzieciak i później jako starszy.
Done. Now, go on and collect your challenge stars. I'll meet you further on.
Gdy ja tutaj siedzę i słyszę to wszystko... Patrzcie, jak przyjdę z drugiej strony, to on pewnie już zniknie. Bo tutaj można sobie zeskoczyć fajnie. Op! I nie zginiemy, bo gra w stylu Nintendo uczy nas najpierw w niektórych obszarach sterowania i tak dalej. Patrzcie, gdzie lądujemy. A jeszcze tutaj jest. I wychodzimy. Tylko w pierwszych obszarach po prostu nie możesz zginąć. Musisz się jeszcze zapoznać ze sterowaniem, później robi się troszeczkę ciężej. To Electronic Arts pomyśleli, kurde. Twórcy Potterka. O, tu będzie Nick!
Hello, Harry Potter. I am nearly Headless Nick, the Gryffindor House ghost. Now, this is a save game book. When you touch it, your game will automatically be saved. The game will restart from this point if you faint. You can also load a saved game from the main menu. Goodbye.
Ograniczone możliwości zapisywania gry, jak kurde w Resident Evil. Tylko tutaj nie my decydujemy, kiedy zapisujemy, tylko jak masz książkę, gdzie masz możliwość zapisania, to zapisujesz, a jak nie, to nie. Proste, co nie? Ej, co chciałem powiedzieć? Ja nie dostaję tylko wspomnienia z tego, jak grałem kiedyś tą grę, ale teraz też dostaję wspomnienia z tego, jak ja nagrywałem tą grę. Co myślałem w momentach nagrywania, jak przygotowywałem się do nagrywania. Rzeczy, które mówiłem w pewnych momentach, przypominają mi się. Momenty z oglądania później nagrań. O, właśnie, to miałem na myśli wcześniej z Fredem i George'em. Nie wiem, czy to był Mandela efekt u mnie, z powodu, że tutaj można to zrobić i tu można zobaczyć prawie bezgłowego Nicka, jak ukrył się w ścianie, że można tak ładnie zgliczować. I wiem, że później będzie moment z Fredem i George'em w innym miejscu, gdzie będzie można tak właśnie zobaczyć, że są w ścianie, gdzie zniknęli. Ale właśnie mógłbym przysiąc, że kiedyś też miałem tak samo na początku gry, tam jak przed chwilą pokazywałem. Nie wiem, czy to sobie ubzdurałem i jest to fałszywe wspomnienie. Ale kto wie, o, ta muzyka. Ty, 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 ty. To wywołuje u mnie po prostu taki spokój duszy. Ja teraz powinienem się przygotowywać do mojego projektu w pracy. Pracuję na uniwersytecie, <laughs> jeżeli kogoś interesuje, i mam tam pewien projekt związany z telefonami. Przestawieniem się na Voice over IP na całym uniwersytecie. I ja się tym zajmuję. I ja pierdzielę.
Powinienem tym się zajmować. Ale gram teraz, nagle coś mnie wzięło. Miałem też się niby dzisiaj spotkać z moim kumplem Krystianem, Sadziem, pozdrawiam. I teraz, kiedy to gram, mieliśmy tak naprawdę mieć spotkanie, ale zdecydowaliśmy, że jednak nie, że ja coś tam porobię do roboty.
Cast your Flipendo spell on this block to knock it out of the way.
Ale natchnęło mnie. I gram teraz w Pottera. Wiem, że Krystian będzie to oglądał, więc pozdrowienia, wiesz teraz, kiedy to nagrywam.
The block can be moved, but only so far.
Muszę kilka razy wcisnąć. O, i nagle muza się znów włączyła. Epicka przerwa na przemowę Flitwicka? Filcha? Co ja chciałem powiedzieć? Quirrella, on się Quirrell nazywa. Wiecie? W moim serduszku muzyka z gier Pottera jest nawet znacznie lepsza od muzyki z filmów. Nie wiem. Jakoś tak jest. I tutaj powiedziałbym, że skończymy pierwszy odcinek. Ludzie, jeżeli wam się podobało, zajrzyjcie do aktualnych, przyszłych oraz przeszłych odcinków, wtedy macie zawsze coś do roboty. I tak, oczywiście, że kończę pierwszy odcinek w tym samym momencie, co kiedyś kończyłem pierwszy odcinek. Te rzeczy pamiętam. Nie wiem, czy wszystkie odcinki będą tak samo długie, jeśli chodzi o przejście etapu, ale no zobaczymy. W każdym razie, jeżeli wam się podobało, zajrzyjcie do aktualnych, przyszłych oraz przeszłych odcinków, wtedy macie zawsze coś do roboty. I słyszymy się tu i teraz w przyszłości. Cześć!